Kompleksowe badania ruchu, które są rzeczywiście teraz planowane, to jest takie najważniejsze badanie z punktu widzenia zarządzania później transportem, mobilnością. Daje odpowiedź na bardzo wiele pytań, to jak miasto się rozrasta, w jaki sposób się przemieszczamy, czym się przemieszczamy. I faktycznie poprzednie badanie było w 2013 roku. Te badania powinny być przeprowadzane minimum tak co 5 lat. Niestety pandemia nam pokrzyżowała, bo jak było planowane w 2019 już prawie na finiszu, no to rozpoczęła się pandemia. Dzisiaj myślę, że dobrze się dzieje, że udaje nam się te badania przeprowadzić i zobaczymy takie porównanie względem dekady wstecz, bo wiemy, że na pewno się wszystko zmieniło, Kraków się zmienił zupełnie.
No bo był taki moment, że faktycznie zainteresowanie komunikacją miejską bardzo rosło, samochodów było mniej, no ale pojawiła się pandemia i bodajże o kilkadziesiąt nawet procent ta sytuacja się zmieniła.
Tak.
Teraz się to odwraca?
Tak, tego nie wiemy. To badanie nam dopiero powie, my posiłkujemy się różnymi danymi dodatkowymi, wyszukiwarkami, tak, w jaki sposób wyszukujemy podróże, ale to nigdy nie jest taki pełny obraz.
I to będziemy sprawdzać.
KBR, kompleksowe badania ruchu są trochę jak narodowy spis powszechny, tak? Wszystko jest bardzo duża próba, wywiady, kompleksowe wywiady z mieszkańcami, więc gorąco zachęcam, żeby wziąć udział, jeśli dojdą do skutku te badania, bo z nich będziemy wiedzieć, tak, w jaki sposób, ale też co by mnie zachęciło do tego, żeby skorzystać z transportu zbiorowego, czy też jakie mankamenty widzę, tak? Więc to jest taka spora odpowiedź na to, jak zarządzać w następnych latach transportem, generalnie systemem transportowym. No i mam nadzieję, oczywiście listopad, pojawiły się takie głosy, że na przykład to faktycznie w 2013 roku też był listopad, że wtedy ruch rowerowy maleje, ale dzięki licznikom rowerowym mam nadzieję, że będziemy w stanie porównać, po pierwsze będzie listopad do listopada, tylko 10 lat później, a po drugie liczniki rowerowe pokazują nam obraz całego roku, więc możemy w jakiś sposób ekstrapolować później informacje, o ile ten ruch w takich brzydszych miesiącach maleje i potem pokazać, że na przykład latem ten udział podróży rowerowych jest znacznie większy, o czym jestem przekonany, bo liczniki nie kłamią.
Do listopada.